Jutro powiem cześć lusterko, co nowego dziś? Ono na to jesteś wredna. Dawno wyschły łzy, zerwamy nowe róże. Dobrze im tak. A dziewczynki zwłaszcza duże nie chcą spać, ciągle nie chcą spać. O! Głośno. Hey,
To się nagrywa farną. A zawsze je. Bezustannie. Ale zdrowo, owoce. Jesteśmy właśnie w moim pokoju. W Opolu. Trzeba... W Opolu. I właśnie mam przymiarki, zapraszam was. To są moje sukienki na dzisiaj. Zdecydowałam, że chciałabym mieć sukienkę, ponieważ jest to Opole, Festiwal Polskiej Piosenki, bez łez i tak dalej. Tu są buty. I ta mi się podoba, ta bym chyba chciała dzisiaj nie wystąpić. Ale pono ma być tutaj taka dziura, czyli nie wiem. A może ja bym to, bo to chyba ma być tak założone, to ja bym to może tak założyła bez stalika, nie? <laughs> Myślę, że wreszcie bym była sławna i tabloidy by mnie pisały. Czyli tutaj mam jakieś przeróżne jeszcze sukienki. O, to jest raczej nudne. Te buty są ok. Ta jest taka ciekawa też jeszcze z cekinami. Zaraz przymierzę. No i ta jest też fajna.
Fajne, fajne. Czyli idę przy... O, i jeszcze to jest. To jest masakra. <laughs> Bez łez trzeba przeżyć, aha, bez łez jak to jak. Będę tak sobie klaska, wiesz.
No o.
Bez łez trzeba przeżyć. To ja muszę śpiewać i tak robić bokami. Bez łez trzeba przeżyć.
Musisz tak właśnie robić.
<laughs> Jak to, jak to, jak to, tak. Okej, czyli zobaczymy. Idę sobie przymierzyć i zaraz wam pokażę swojego stylistę nowego, Pawła. Czyli się będziemy przebierać. Już, już, słuchajcie. Tak. Czekajcie, jeszcze jedna koszulka. Tak. Poczekaj, czekaj. Jeszcze zostaw chwilę.
No dobra.
Powoli wyłączę. Już?
Mhm.
Idę się pokochać chłopakom, bo zawsze się z nim pokazuję i oni decydują o tym, czy będzie git. Ale patrz, patrz!
Nie, nie mam numeru, ale słuchaj, ja myślę, że możemy zrobić tak.
Jak wyglądam, jak wyglądam?
Nie, sobie spokojnie, nie.
Normalnie jesteś strzała.
Nie?
Super.
Farna, gdybym ja był młodszy.
Żeby bez tego, bo mam tutaj dziurę.
Tylko musisz ten wziąć.
Patrz, no,
Ej, śliczna jest, jest jak to będzie ładnie wyglądało w tym.
bo się czy nie?
Bardzo mi się podoba. To stanik musi być inny.
Klucy, ja to działam kvůli vám, rozumím, já bez vás tam nejdu takhle.
Ewa. Ewunia, ale inny stanik.
Vy musíte říct, jestli je dobrý, nebo...
Jest jakie masz zajebiste te pazury.
Jo, je to dobrý? Okej, czyli jedziemy w tym.
Śliczne. A, nie wysłałeś mu jeszcze tego, bo jest ona...
Światło zasłoniłem.
To jest next, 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 next outfit.
Najlepiej, limonka, limonka, to wszystko pouzgłębione, że w tym pomarańcz idziemy.
I znowu idziemy sprawdzić chłopaków.
Znaczy... A to poczekam, ja muszę zobaczyć na BlackBerry.
Opowiadam ci coś na korytarzu. Na razie czekam. O, a Pawła nie przedstawiłam. To jest Paweł, to jest mój stylista, świetny, nowy.
Dobra?
Cześć, dzień dobry, Paweł.
Uuu, wreszcie wyglądam fajnie. <laughs> No, a Marcinka i Mareczka już znacie. Zaraz wracamy.
A, to ja.
Czyli głosujcie na Facebooku albo na stronie, który outfit wam się pięknie podoba. Bo jak nie założę tego dzisiaj, to ja to mogę założyć na przykład innym razem, nie? I tam luz po prostu. Czyli fajnie. Właśnie mi zmienili pokój, ponieważ stwierdziliśmy, że kierowca nie ma żadnego pokoju. No i to jest wygodne w ogóle, wiesz. Czuję się trochę jako ta w jakimś Let's Dance. Star Dance, czy gwiazdy tańczą na podłodze. <laughs> Mam nadzieję, że macie jakieś pytania do mnie? Sylwia?
Pytania?
No, jakieś pytania, które są wysyłane na przykład na stronę internet.
Pytania. Wiesz, najczęstsze pytanie to kolor włosów.
Tak?
Mhm.
Kolor włosów mam ciągle taki sam, tylko zależnie jakie światło. Znaczy teraz mam nowy, mam taki bez czerwieni, bo przedtem miałam czerwone trochę. Teraz mam bez odcieni czerwieni.
I jeszcze raz powiedz dokładnie nazwę koloru.
Ja nie wiem, jak to się nazywa, nie zakładam sobie. Jakiś taki czekoladowy chyba.
O. No dobra.
Jakiś taki czekoladowy. Ale na 18 będzie zmiana. Będzie mega zmiana i to wam mogę zapowiedzieć. Oczywiście nie bójcie się, nie będzie blond. Nie będzie chyba nawet red, choć naprawdę myślałam o tym.
Ale chwilowa.
Nie, no taka na dłużej, no. Taka, że zmiana imidżu. Ale generalnie myślę, że to będzie zupełnie to samo, tylko to będzie o jeden odcień ciemniejsze czy jaśniejsze i będzie tam jeden taki smyk. Dzień dobry. Tak jak pani ma. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Czyli... O, ja bym na tym tak poszła wszystko.
No to wsiadaj, ja cię tam popchnę na to z tego.
Tak? Nie, bo rozerwę tą sukienkę za dużo punkcie mam.
No jak myślisz, jak będzie dzisiaj?
Jak będzie dzisiaj będzie fajnie, ponieważ gramy bez łez. Pierwszy raz na live'a.
Mhm.
I generalnie co z nagrodą? Z nagrodą myślę, że już jest jasne wszystkim, że pani Maryla zwycięży.
A jeżeli nie?
A zwycięży, nie ma takiej możliwości, żeby nie. Ale oczywiście dziękuję również w tym teraz nagraniu swoim fanom, którzy przysłali głosy. Ponieważ nie będę miała możliwości podziękować na scenie, to dziękuję przynajmniej tak. Dziękuję wam bardzo.
Oj, dużo ich jest.
Jesteście super. Ja w ogóle nie wiem, nie będę powtarzać, a już tak myślałam o tym, mi się właściwie śniło. A to powiem wam później.
Kolejna odsłona.
Ten smig właśnie na...
Jesteś taką nie, to jest super. Czyli nie.
Nie.
Ja sobie w sukni mam tady. Počkej, ja to zkusím, to je vtipný. No ja si I kuwam.
Komisja jest na nie.
<laughs> Robię tutaj ciągle taki ten. Przegląd mody. I już patrzyli inni.
Dobra.
Czyli nie.
Czyli nie.
Zdecydowałam się, że...
Odebrałaś już nagrody.
To jest jak w tych lochach, wiesz, jest ciemno i zabiera sobie kryształki, światła świecę i idę po schodach w tej ciemności, było cicho wszędzie, głucho wszędzie.
Okej.
Normalnie teraz, dobra?